Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. <laughs> Świnka Peppa. Brak prądu.
Jest wieczór. Peppa i George tańczą w salonie przy swojej ulubionej muzyce. Tata świnka odkurza przedpokój. A mama świnka jest w swoim gabinecie i robi coś bardzo ważnego na komputerze.
O!
O.
Mamo, tato, zgasło światło i przestała grać muzyka.
Odkurzacz także nie działa.
Mój komputer też się wyłączył.
Uuu, uuu.
Mama świnka próbuje włączyć światło, ale niestety bez skutku.
Mamy awarię prądu.
Co to jest awaria?
To znaczy, że nie ma elektryczności.
Co to jest elektryczność?
Elektryczność to coś, dzięki czemu wszystko w domu działa.
Co to jest awaria? Co to jest elektryczność? Czy ta elektryczność znowu wróci?
Tak, ale w międzyczasie musimy znaleźć latarkę.
Latarka chyba jest w piwnicy.
Dobrze, pójdę ją przynieść.
Dasz sobie radę, tatusiu?
<laughs> Wszystko gra. Widzę całkiem nieźle w ciemności. Kto to tu postawił?
Bo nie wytrzymam zaraz!
To wszystko w porządku. Znaleźliśmy latarkę. Na szczęście mamusia zostawiła latarkę w kuchni.
Tak, tylko trochę tu ciemno.
O, przypomniałam sobie. Latarkę zostawiłam w kuchni.
Znaleźliśmy latarkę. Na szczęście mamusia zostawiła latarkę w kuchni. Tato!
Dobrze, że nie w garażu. <laughs>
Teraz możemy spokojnie poczekać, aż znowu włączą elektryczność.
A ile to może potrwać na przykład?
E, ja przypuszczam, że na przykład Bardzo długo.
O, ale ja i George chcemy potańczyć przy naszej piosence. Wiem, co możemy zrobić. Oglądać telewizję.
Bo go szlak jasny trafi, krew nagła zaleje.
O, też nie działa.
Telewizor też potrzebuje elektryczności.
Naprawdę?
Tak.
Tak.
Och, no to co teraz będziemy robić?
W dawnych czasach, kiedy nie było jeszcze telewizji, dzieci same wymyślały sobie gry.
Hmm, już wiem. Przyniosę stare pudełko.
Co chce zrobić Peppa?
Mamo, wytniesz dla mnie dziurkę w tym pudełku?
A po co?
Zobaczysz.
Mama świnka wycina otwór w pudełku.
Proszę, Peppo.
Dziękuję. Teraz wszyscy usiądźcie tutaj. A ty, George, skieruj na mnie światło latarki. <laughs> Witam. Wiadomości świnki Peppy. Wita państwa świnka Peppa.
Peppa zrobiła swój własny telewizor.
Dzisiaj przestał działać calutki świat, kiedy odcięto prąd, a cała elektryczność gdzieś się zgubiła.
Bardzo ładnie, Peppo.
Tata świnka mówi, że cała elektryczność uciekła od nas na bardzo, bardzo długi czas.
O!
O!
Znowu jest prąd.
Hurra!
Nie, dobrze. Mam dla was bardzo ważną wiadomość. Królowa Światła właśnie znalazła trochę elektryczności i wszyscy znowu mogą się cieszyć, że jest światło. Tata Świnka mówi, że cała elektryczność uciekła od nas na bardzo, bardzo długi czas.
O!
O!
Znowu jest prąd.
Hurra!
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 Hurra! Potańczmy!
Peppa nie martwiła się brakiem prądu, ale teraz bardzo się cieszy, że elektryczność znowu wróciła.
Postaciom głosów użyczyli.